Cześć, no skończyłem czytać Flasha, Savage Velocity, to jest właśnie to i pomyślałem, że podzielę się z wami wrażeniami. Tutaj mamy autorów, a więc Mike Baron, który pisze tutaj większość historii, do tego jest William Messner-Loebs, ja jego znam głównie z Wonder Woman, nic więcej jego nie czytałem, i Jackson Guice, który rysuje tu większość historii. Nawiasem mówiąc, ja mam to samo co Omar, to znaczy ja byłem przekonany, że Butch Guice i Jackson Guice, długo tak myślałem, to jest inna osoba, że to jest może jakiś kuzyn czy krewny, a nie, to rzeczywiście jest ten sam człowiek. To są historie, które się ukazywały w końcówce lat 80., bodajże od 1987 roku, jeżeli chodzi o Flasha. I ja bardzo chciałem wam pokazać ten trade, bo to jest mój ulubiony w ogóle. To jest mój ulubiony moment Flasha w historii. Od czego się to zaczyna? To się zaczyna po tym, jak po śmierci Barry'ego przejmuje rolę Flasha Wally West. On wcześniej był Kid Flashem, teraz będzie tutaj Flashem. I to jest moim zdaniem najciekawszy moment w życiu Flasha, dlatego że mamy do czynienia z bohaterem, który jest bardzo interesujący, dlatego że Mike Baron tu ma sporo fajnych pomysłów. On przede wszystkim bardzo eksponuje ten wątek związany z metabolizmem Flasha, który się odbija na jego osobowości. To znaczy, pamiętacie pewnie to jeszcze z Supermana, z wyścigu, który się pojawił kiedyś w Semikach, bo tam właśnie Wally był tym, który rywalizował z Clarkiem w tym biegu. Tam też pojawia się taki element związany z tym, że Wally musi bardzo dużo jeść i bardzo dużo spać, więc on jest również tutaj, ale to też wpływa na jego osobowość, ponieważ on jest niestabilny, on cały czas chce coś zmieniać. Tutaj mamy bohatera, który jest o wiele bardziej ciekawy niż na przykład w tym okresie Peter Parker, dlatego że cały czas interesuje się jakimiś kolejnymi dziewczynami i to nie tylko w jego wieku, on ma tutaj 20 lat, ale interesuje się kobietą, która jest mężatką, która jest od niego 10 lat starsza i on tą kobietę stara się uwieść. Oprócz tego w każdym praktycznie, co pewien czas ma jakąś nową dziewczynę, z którą można go zobaczyć w pościeli. Co powiem szczerze, jeżeli chodzi o taki komiks w głównym nurcie i taki komiks, który wszyscy mogli kupić, jeszcze biorąc pod uwagę, że była pewna cenzura tych treści komiksowych, jest rzeczą dość niezwykłą. On przede wszystkim chce Mieć z tego coś, że jest superbohaterem. Nie będzie żadnych gadek typu z wielką mocą się wiąże i tak dalej, i tak dalej. Przez co jest ciekawszy. On jest dużo bardziej interesujący. W pewnym momencie pojawia się taka scena, kiedy proszą go o to, żeby przetransportował serce na operację do innego miasta. On mówi wprost, no dobrze, co ja z tego będę miał? Opłacicie moje ubezpieczenie? Dlatego, że prowadzę ryzykowny tryb życia, coś może mi się stać, a w Stanach Zjednoczonych to kosztuje. Oni na niego dziwnie patrzą, po czym on mówi coś takiego, że zachowują się tak i patrzą na mnie, jakbym właśnie napluł na dywan, podczas gdy ja po prostu chcę coś z tego mieć. Nie chcę zostawić rodziny z długami, żeby JLA, tak jak w przypadku Barry'ego, płaciło odszkodowania różnym ludziom. A więc tu się dzieje bardzo dużo cały czas, jak mówię, on nie jest lojalny, nie jest wierny, interesuje się kobietami. Kiedy już nam się wydaje, że on chce pewnej stabilności, to w pewnym momencie się zaczyna interesować jeszcze inną kobietą. No i Baron sobie rzeczywiście tutaj pozwala na długo, bo pojawia się wątek, przede wszystkim pozwala sobie Baron na dużo, ponieważ pojawia się wątek i narkotyków, i także zupełnie inne spojrzenie na Speed Force, takiego narkotyku, którego wstrzyknięcie powoduje, że ludzie mogą się poruszać tak szybko jak Flash, natomiast tutaj sankcja za to jest surowa, ponieważ oni się zaczynają gwałtownie starzeć. Ten narkotyk i w ogóle dla mnie Baron bardzo ładnie pokazał taki ten proces, na tyle, na ile on sobie mógł w tej konwencji pozwolić, bardzo ładnie pokazał ten proces, który człowiek przeżywa, kiedy do tych narkotyków sięgnie. Taki dewastujący dla organizmu. To znaczy ja mówię, ja na tyle, na ile sobie to mogę wyobrazić, ponieważ no, widzicie tutaj, cały czas są jakaś, czytamy i jakaś kolejna laska się pojawia. Więc on zrobił to w taki sposób, jak ja sobie wyobrażałem, że jakaś osoba rzeczywiście taka, która jest pod wpływem narkotyków, czy ma z nimi kontakt, to wszystko przeżywa. Ten taki dewastujący proces, który się z nią dzieje. Jak mówię, oczywiście nie chcę tutaj tworzyć wrażenia, że jest to nie wiadomo co, bo jest to po prostu bardzo sprawny komiks, ale w porównaniu do Spidermana, który wtedy był pisany, to on jest dużo, dużo lepszy. Tu Mike Collins rysuje, nie Jackson, ale on też się sprawdza. On te końcowe historie rysuje, więc mamy jako przeciwników mamy Vandala Savage'a, a tutaj już Flash jest po tym, jak on z kolei te narkotyki zostały w niego, ten speed został w niego wpompowany. Zresztą to Łukasz Nowak mówił, że Mike miał w swoim czasie problem z narkotykami. Być może taka autentyczność, która bije z tego komiksu w tej części, jest rezultatem jakichś jego własnych doświadczeń. Zresztą na jednym z kadrów, jako ci, którzy te narkotyki wzięli, pojawia się Steve Rude i moim zdaniem Mike Baron.
Czyli tacy dwaj długoletni współpracownicy komiksowi, zwłaszcza jeżeli chodzi o serię Nexus. I to jest spoko. Bardzo mi się to podobało, tak jak mówię, ze względu na autentyczność. W pewnym momencie przejmuje to Messner Loebs i ja, pomimo że bardzo szanuję Łukasza Nowaka za jego wiedzę przede wszystkim o uniwersum DC, kompletnie się z tym nie zgadzam. Dlatego, że Loebs pisze, on pisze tak, krótszymi zdaniami, czyta się to lepiej, ale praktycznie od początku ja już widzę, że to będzie szło w stronie Peter Parkerowania, czyli już nam się ten główny bohater robi jakiś taki, że nam zaczyna być go trochę szkoda, bo on w pewnym momencie traci wszystkie swoje pieniądze, musi po prostu zacząć pracować, jest mu ciężko. Konflikt, który był pomiędzy jego dziewczyną, tą starszą o ponad 10 lat, a jego matką, także one obie w domu, w którym były 24 sypialnie, nie mogły się pomieścić ze swoim ego. Nagle robi się jakiś taki stępiały, one jakoś zaczynają już na siebie sympatyczniej patrzeć, więc bardziej się to robi w stylu Mary Jane, ciotka May. Tutaj Greg LaRocque zaczyna rysować, to już jest początek tego runu Messner Loebsa. I ja chcę być dobrze zrozumiany, to nie jest tak, że on to pisze jakoś źle, mówię o Williamie, bo oczywiście dobrze i te rysunki też tutaj są dobre. Poza tym Baron go zostawia w pewnym momencie, no, w takiej sytuacji, kiedy pewne wątki będzie musiał Messner Loebs zakończyć. W związku z tym na pewno mu nie było łatwo, ale to już się robi takie przewidywalne dla mnie i mniej interesujące, mimo że oczywiście nadal na poziomie i fajnie. A więc tak, rysunki mi się podobały bardzo. No, Chang, który był takim złym, taką negatywną postacią tutaj, też się jakiś taki robi bardzo sympatyczny, daje Flashowi czek, żeby mu pomóc, wiecie, to wszystko. Po prostu tamto było przez to, że to, co pisał Baron, przez to, że to było takie niejednostronne, czyli ten główny bohater był rzeczywiście taki kontrowersyjny w swoim podejściu do życia, do kobiet, do ludzi i tak dalej, czyli stać go było na heroizm, ale też z drugiej strony myślał o sobie i jakby też staramy się to zrozumieć. Im człowiek jest starszy, tym myślę, że go lepiej rozumie, że no każdy z nas, jakby to prozaicznie nie zabrzmiało, no musi z czegoś żyć, no i te pieniądze też są ważne i chce osiągnąć jakiś sukces i myśli o swoich potrzebach. On wprawdzie te swoje potrzeby stawia wysoko, więc ten instynkt samozachowawczy ma tutaj <laughs> naprawdę dobrze rozwinięty, bo wydaje mi się, że Baron do tego podszedł tak, że dam wam alternatywę jednak dla Petera, dla Spidermana. I zrobię kogoś, kto jest po prostu o wiele bardziej interesujący, ponieważ jest wielowymiarowy. I to mu się udało. A jeżeli chodzi o to, co się działo później, to moim zdaniem to już zaczęło wracać do takiego stereotypu, schematu. Naturalnie czasami Baron jest przegadany, czasami mogłoby to być wszystko krótsze, natomiast pomysłowości, inteligencji mu odmówić nie można. Więc ja bawiłem się dobrze. Powoli zresztą będę się już zbliżał do końca. No widzicie, no, co chwila. No tego nie było wtedy w komiksach. To wszystko było gdzieś chowane, a on to pokazywał. Mówię o takim komiksie superbohaterskim, więc to jest Savage Velocity. No ja myślę, że mogę polecić. Oczywiście decyzja jest wasza, w każdym razie ja bawiłem się dobrze. No i z mojej strony to tyle. Dzięki. To cześć.